Dostęp do informacji to w dzisiejszych czasach bułka z masłem. Oczywiście do informacji, którymi ktoś chce się z nami podzielić. Mamy internet, mamy smartfony, dowolną informację możemy wyszukać błyskawicznie. Czy jednak wszyscy mają taki sam dostęp do informacji? Czy ta dostępność cyfrowa, o której myślimy, że jest tak powszechna, jest rzeczywiście dla wszystkich taka sama? A gościem Zwykłych Historii jest Ewa Fabian, adwokat, prawnik zajmujący się dostępnością cyfrową właśnie.
Dobry.
Skąd takie zainteresowanie u prawnika?
Ja się lubię zajmować badaniami. Pracowałam na Politechnice Warszawskiej wcześniej jako, jako pracownik naukowy. Teraz mam możliwość zajmowania się dostępnością cyfrową, analizowaniem stron internetowych z punktu widzenia prawnika.
Dlaczego ustawa o dostępności cyfrowej pojawia się tak późno? Kiedy z internetem mamy do czynienia od bardzo dawna, ze stronami internetowymi i z takim przyjaznym ich funkcjonowaniem pod kątem użytkowników bijemy się w zasadzie od samego początku. Dlaczego tak późno pomyślano o osobach, które mogą mieć problem z korzystaniem z internetu, osobach z niepełnosprawnościami? Dlaczego tak późno pojawia się ta ustawa i dlaczego tak późno te regulacje są implementowane?
To jest jak zwykle troszkę złudzenie, tak jak z RODO, tak? Dopiero jak było rozporządzenie RODO, to nagle ludzie zaczęli bardzo dużo rozmawiać o e, prywatności, tak? O ochronie danych osobowych, mimo że mieliśmy wcześniej ustawę. I podobnie jest z dostępnością cyfrową, dlatego że wcześniej mieliśmy rozporządzenie o krajowych ramach interoperacyjności, które, bardzo, które miały bardzo podobne wymagania, tak? Też się powo- też się odwoływały do standardów W C A G. No ale mniej się o tym mówiło, tak? Tam nie było sankcji, sankcji jakichś finansowych, tak? Nie było, nie było większego aktu, tak? Nie było też tej perspektywy, że będzie jeszcze potem kolejny akt europejski. Ustawa o dostępności cyfrowej jest implementacją dyrektywy unijnej, tak? I mamy też jeszcze kolejną dyrektywę, która będzie dotyczyła już nie tylko podmiotów publicznych, ale też niektóre rodzaje podmiotów prywatnych. Także no, taki trend.
Najpierw porozmawiajmy o tych podmiotach publicznych, bo stoczyliśmy my jako społeczeństwo albo jego część, a na pewno osoby z niepełnosprawnością, ogromną walkę z trzema stopniami, jeśli chodzi o architekturę, o udostępnienie budynków użyteczności publicznej osobom właśnie z niepełnosprawnościami.
Mhm.
Trwało to latami i jak wiemy, jeszcze ciągle nie wszystkie budynki użyteczności publicznej są dla tych osób dostępne.
Czy tutaj to też będzie trwało latami? Mamy około sześćdziesiąt tysięcy podmiotów, które powinny teoretycznie spełniać wymogi tej ustawy w Polsce.
Mhm.
Jaki jest według Państwa stopień mniej więcej w tej chwili implementacji tej ustawy? Ile stron internetowych spełnia jej wymogi?
To znaczy my, w, bo ja tutaj współpracuję z Fundacją Rozwoju Edukacji Elektronicznej, realizujemy tam grant z N C N-u naukowy i analizujemy te strony. My na razie badaliśmy deklarację dostępności. To jest najłatwiej zbadać, dlatego że po prostu jest to jeden dokument, można stwierdzić, czy on jest, czy nie ma go i czy spełnia wymogi. I mamy bardzo podobne wyniki do tego monitoringu, który przeprowadziły władze publiczne w Polsce. Także no to jest dwadzieścia kilka procent podmiotów, które, które spełniają te, te wymagania dotyczące samej deklaracji dostępności. Także ta deklaracja jest i jest poprawna. No mamy, mamy takie same, takie same wyniki. Tylko że jeszcze chciałam powiedzieć o tych sześćdziesięciu tysiącach. Z tymi sześćdziesięcioma tysiącami to jest troszkę tak, że polski ustawodawca wybrał opcję maksymalistyczną. Tak jak dyrektywa pozwalała nam na wykluczenie z zakresu stosowania dyrektywy szkoły, przedszkola i żłobki, polski ustawodawca tego nie zrobił. I stąd, i stąd jest ta wysoka liczba. Zresztą, no jak ja analizowałam tą listę tych, tych, tych podmiotów, które są, które są na liście tych podmiotów, które powinny zapewniać dostępność cyfrową, ta lista rosła w ogóle bardzo. Na początku było dwadzieścia dziewięć tysięcy podmiotów, teraz jest około sześćdziesięciu, tak jak pan mówi. Tam są dodawane dziwne strony, to znaczy na przykład są tam strony polityków. A y, sama ustawa o dostępności cyfrowej i uzasadnienie projektu ustawy o dostępności cyfrowej y, raczej traktuje samych polityków jako osoby trzecie, czy jako, jako osoby, które nie, nie muszą zapewniać dostępności cyfrowej. To jest związane z, y, z oświadczeniami majątkowymi. Uznano w Polsce, że oświadczenia majątkowe nie muszą mieć formy cyfrowej, nie muszą być dostępne cyfrowo i że nie będą dostępne cyfrowo. Także.
A to porozmawiajmy właśnie trochę o tych wymogach. Czy i w jakim stopniu one były w ogóle właśnie z osobami, którym powinny pomóc, <laughs> konsultowane i czy te środowiska w jakikolwiek sposób wypowiadają się na temat tego, że one widzą pozytywny efekt tej zmiany, czy to jest po prostu kolejna właśnie urzędnicza implementacja jakiejś kolejnej dyrektywy, czy, czy rzeczywiście widać z tych środowisk osób, które mogłyby być zainteresowane, osób niedowidzących, osób niedosłyszących, osób, no, które po prostu mają utrudnienia w korzystaniu z internetu? Czy słychać jakiekolwiek opinie, że to rzeczywiście im zaczyna pomagać?
To znaczy, przede wszystkim warto wiedzieć, to, to na pewno nie każdy wie, że z internetu korzystają też osoby niewidome.
Osoby niewidome korzystają z internetu za pośrednictwem czytników ekranu i czytniki ekranu to jest po prostu kolejny program w, albo w komputerze, albo w smartfonie. I żeby ten program mógł dobrze działać, to strona musi być odpowiednio zaimplementowana, tak? Musi być odpowiednio zaprojektowana, muszą być różne opisy poddawane, tak żeby, tak żeby można było korzystać ze strony przez czytnik ekranu. I w zasadzie z punktu widzenia zasad dostępności cyfrowej, to to jest największy problem. Tam jest najwięcej, najwięcej e, takich wyzwań, no bo jeżeli na przykład strona jest niewyraźna, jest jakiś niewyraźny druk, jest słaby kontrast, no to każdy to widzi, tak? Natomiast, natomiast badanie dostępności cyfrowej no, powinno się zaczynać od sprawdzenia, czy przez, czy przez czytnik, na przykład przez N V D A, czy, czy można z tej strony korzystać. Tam jest mnóstwo różnych takich właśnie problemów, wyzwań, na przykład nawigacja, na przykład to, czy można, jak jest dużo treści na stronie, czy można ominąć jakieś elementy, duże bloki treści, czy treści graficzne są właściwie opisane, czy formularze, czy można mieć interakcję za pośrednictwem czytnika ekranu z formularzem i tak dalej.
To wygląda jak bardzo skomplikowany projekt w momencie, kiedy ktoś chciałby dostosować swoją wcześniej funkcjonującą stronę do spełnienia wymogów ustawy.
Mhm.
Czy ktoś próbował się zmierzyć z tematem, ile to może kosztować te instytucje publiczne, które powinny się dostosować, jak to w ogóle ma wyglądać od takiej strony praktycznej? Czas już minął, teoretycznie <laughs> wszyscy powinni mieć to zaimplementowane.
Mhm.
Z tego, co tutaj pani powiedziała, wygląda na to, że jesteśmy daleko od targetu sześćdziesiąt tysięcy. Powiedzmy, że rzeczywiście on jest maksymalistyczny i, i powiedzmy, że chodzi przede wszystkim o urzędy publiczne różnego rodzaju, o urzędy samorządowe, tak, że jakby te instytucje przede wszystkim powinny pewnie spełniać te wymogi. Czy ktoś starał się to podliczyć, jak to będzie wyglądało, żeby to wszystko dostosować do właściwych...
Ja, ja trochę nie odpowiedziałam na to poprzednie pytanie też, tak? Dlatego, że pan mnie pytał tutaj o środowisko, tak? Jak to środowisko to, to, to widzi, ten, ten, to wyzwanie. No to y, trzeba mieć też y, świadomość, że y, to wyzwanie jest międzynarodowe, to znaczy y, zasady W C A G, do których odwołuje się ustawa za pośrednictwem normy unijnej y, i za pośrednictwem załącznika, ale w taki nieoczywisty sposób, załącznika do ustawy, Te, ten, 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 ten standard branżowy, on jest międzynarodowy, on jest stworzony przez e, organizację World Wide Web Consortium i e, jest jakby głosem wspólnym, międzynarodowym tych, tych osób z, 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 ze szczególnymi potrzebami. Tak? To jest jakby sprawdzone i wiadomo, że to działa i powinno, e, powinno to działać. Także, także to jakby Ta rola osób z niepełnosprawnościami, które, które mogą tutaj pomóc, no to mogą właśnie zgłaszać, że jakaś strona jest niedostępna. Mogą się domagać tego, żeby strona była niedostępna.
Znaczy dostępna.
Z, e, znaczy tak, żeby, <laughs> przepraszam. Mogą się domagać tego, żeby strona była dostępna w, w jakimś właśnie urzędach. Tam, tam, gdzie korzystają, tam, gdzie jest im najbliżej, gdzie widzą, że coś jest niedostępne, to mogą tam to zgłaszać. To, to będzie miało wpływ na to, jak, jak traktowana jest odpowiedzialność podmiotu, bo jeżeli jest dużo skarg, to potencjalnie taki podmiot mógłby, mógłby ponosić odpowiedzialność za, za, za brak dostępności cyfrowej. Oczywiście są to, są to pewne koszty, ale wydaje mi się, że to nie jest... Właśnie nawiązałam do tego, że jest to problem międzynarodowy. W Stanach Zjednoczonych te koszty są bardzo wysokie. Jest bardzo dużo procesów cywilnych o zapewnienie dostępności cyfrowej. Tak? Są zobowiązywane także prywatne podmioty do zapewnienia tej dostępności cyfrowej, także tamten rynek, no rzeczywiście jak się patrzy na te wyroki, to są ogromne koszty, tak? Ogromne kary na, nakładane na takie podmioty publiczne, czy też ogromne koszty z, z, związane z, z wdrożeniem odpowiedniej dostępności cyfrowej przez podmioty prywatne. Oczywiście te procesy też są bardzo drogie. Natomiast w Polsce jest troszkę inaczej. W Polsce na razie mamy tylko podmioty publiczne i bardzo często są stworzone, nazwijmy to takie formatki, tak? Gdzieś, gdzieś centralnie ktoś stworzył fajną, dostępną stronę, stronę na przykład sądów. Sąd, sądy mają bardzo dostępnie, dostępne cyfrowo z reguły w Polsce strony internetowe. Także nie jest, nie jest to jakaś dramatyczna sytuacja, tak? To,
Ja myślę, że w ogóle jeśli chodzi o budowę na przykład nowego serwisu od początku, no to rozumiem, że ktoś wie, że istnieją te wymogi, od razu od samego początku w architekturę strony je w, wkomponowuje i to nie powinno być rzeczywiście problemem. Bardziej właśnie chodziło mi o to, że być może istnieją stare serwisy, które po prostu trzeba do tego dostosować i to po pierwsze musi trochę trwać.
to jest bardzo dyskusyjne. To jest bardzo dyskusyjne. Na przykład audytowaliśmy stronę internetową Poczty Polskiej, która ma bardzo starą infrastrukturę. To tu widać po tej stronie, że ona jest, no, nie, nie jest nowa. I ta strona miała stosunkowo mało błędów, dlatego że jest stara. Natomiast teraz strony internetowe są tworzone jakieś fikuśne javascripty, jakieś w ogóle rota- rotacje, prawda, galerie slajdów, jakieś, jakieś wyskakujące okienka i te rzeczy są bardzo często niedostępne cyfrowo. Także tak jak Poczta Polska mogłaby naprawić swoją stronę internetową w ten sposób, że na przykład przestanie umieszczać tekst na grafikach i bez, bez tekstu alternatywnego, co jest łatwe do poprawienia, no to są takie strony, gdzie trzeba po prostu całą stronę wyrzucić do kosza.
Mhm.
Więc, więc to bywa różnie. Zresztą jak my robiliśmy wywiady z osobami z niepełnosprawnościami wzroku, to bardzo często mówili, że kiedyś korzystałam na przykład z e-podróżnika, bo był, bo był dostępny cyfrowo, bo miał jakąś inną stronę, a potem zmienili, zrobili fikuśną, że jest taka atrakcyjna i że coś tam są jakieś grafiki i przestała być dostępna.
Pani, jak przygotowywaliśmy się do naszej rozmowy, to zrobiła audyt naszej strony, zwykłej <laughs> historii, <laughs> jakiś czas temu.
A to już jakiś czas temu, tak. <laughs> Taki malutki. <laughs>
<laughs> Malutki. Okazało się, że nie jest źle. Świecimy generalnie na zielono. <laughs> e, więc super. E, bardzo za to dziękuję też firmie, która pomogła mi to i zaprojektowała cały ten serwis. Natomiast e, czy to jest jakieś standardowe narzędzie, czy to jest, czy to są różne narzędzia wykorzystane przez różne instytucje do badania tej dostępności cyfrowej? Czy można sobie taki audyt zlecić? Jak to w ogóle wygląda?
No to jest skomplikowane, tak. Po pierwsze, dyrektywa, e, dyrektywa ta z dwa tysiące szesnastego roku wypowiada się na ten temat i właśnie mówi, że najważniejsze jest testowanie przez człowieka. To znaczy testowanie właśnie przez czytnik ekranu, sprawdzanie różnych form użytkowania takiej strony e, przez testera, przez eksperta i ocenianie też kodu. To, to jest, to jest podstawowy sposób, e, sposób sprawdzania, czy strona jest dostępna cyfrowo. Po prostu prób, prób, różne próby, testowanie, szczególnie formularzy. E, natomiast są narzędzia, które przyspieszają ten proces, które częściowo automatycznie to analizują. No z, z tych narzędzi jest bardzo dużo, tak? No, może bardzo dużo do przesady, ale jest, jest trochę. I jeżeli, jeżeli sobie korzystamy z takiego urządzenia, to powie nam na przykład, że na stronie jest sto błędów kontrastu od razu. Ja nie muszę analizować wszystkich, zestawiać ze sobą wszystkich kolorów na stronie, tylko mi to zostało przeanalizowane automatycznie, co oczywiście w takim przypadku, kiedy na przykład analizuję kontrasty, no jest ogromnym ułatwieniem. To trwa sekundę, a normalnie to ja bym to robiła trzy godziny na przykład.
Ile osób w Polsce słucha internetu, w sensie stron internetowych? Czy mamy jakieś szacunki dotyczące takich, tej usługi?
Hmm. Hmm, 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 hmm. Osób z niepełnosprawnościami wzroku w Polsce jest kilkanaście procent. Także potencjalnie to może być, myślę, kilka procent, tak? Bo niepełnosprawność wzroku to jest albo niedowidzenie, albo, albo, yy, no, albo utrata wzroku.
Osobom niedowidzącym pomaga ten kontrast, o którym pani mówiła, czyli właściwa regulacja jasności obrazu i tego, w jaki sposób się pojawiają na nim elementy graficzne czy słowne.
Tak.
Te osoby dosyć wcześnie zostały zauważone przez autorów stron internetowych, bo państwo pewnie pamiętają na przykład trzykrotne literki A A, umożliwiające powiększenie tekstu dosyć łatwo i automatycznie, gdzie można po prostu sobie oglądać tekst dużo większy niż na oryginalnej stronie.
Mhm.
No ale czasami wada wzroku jest głębsza, czasami wzroku nie ma w ogóle, prawda?
Mhm. Tak.
I rozumiem, że wtedy właśnie do pomocy przychodzą te czytniki stron internetowych.
Tak.
A czy wiemy, jaki jest stopień zaawansowania korzystania z tego rodzaju aplikacji w, w Polsce? Jak, jak, jak one są popularne?
Um, to znaczy tak. E, przede wszystkim dużą z, z tego, co mówi, co mówiła moja, moja niewidoma koleżanka, też ekspertka od dostępności cyfrowej, to te nowe technologie w ogóle były rewolucją w życiu osób niewidomych, dlatego że umożliwiły pracę, ale potem kolejną rewolucję przyniosły urządzenia mobilne, to znaczy urządzenia, które pomogły na przykład w przemieszczaniu się, tak? Jakieś mapki, jakieś na przykład taka aplikacja do czytania, co to jest za banknot albo jaki to jest kolor, tak? To, to ma ogromne znaczenie, więc smartfony absolutnie były dla tych osób no, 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 olbrzymią zmianą i dlatego też zwykle wydaje mi się, jak się, jak się uczy osoby z niepełnosprawnościami wzroku korzystania z technologii cyfrowych, to w ogóle zaczyna się od smartfonu. Smartfon jest najważniejszy w takiej samodzielnej egzystencji, tak? Natomiast, natomiast no są te czytniki, tak? Są czytniki bezpłatne N V D A i jest też J A W S, to jest taki bardzo drogi, ale też taki bardzo profesjonalny czytnik ekranu stosowany na całym świecie. Więc no, osoby, które chcą być aktywne zawodowo, mogą korzystać z tych czytników ekranu, mają też linijki brajlowskie, jeżeli znają Braille'a. No nie wszyscy znają Braille'a, tak? Niektórzy już jako osoby dorosłe tracą wzrok, więc...
No myślę, że wszelkiego rodzaju translatory, które w tej chwili są dostępne, asystenci głosowi, to wszystko rzeczywiście zaczyna pomagać w korzystaniu z zasobów internetu osobom, które mają tego rodzaju problem. No bo za chwilę, rozumiem, dzięki właśnie chociażby asystentom głosowym, mam nadzieję, będzie można wydawać bardzo precyzyjne polecenia i kazać im odczytywać konkretne rzeczy czy konkretne treści ze stron internetowych, czyli dokonamy jakiegoś kolejnego kroku no, w tą stronę, żeby łatwiej się było dostać do informacji osobie niepełnosprawnej.
Tak. Tak, ale to jest taki temat też tej, tego projektowania uniwersalnego. To jest w ogóle bardzo fajny temat, dlatego że zasada projektowania uniwersalnego, która no, została już częściowo opisana po wprowadzeniu tej konwencji O N Z-u z dwa tysiące szóstego roku w, w takim kontekście prawnym, tak? Ta, ta, ta konwencja o prawach osób niepełnosprawnych.
No to, projekto, to projektowanie uniwersalne właśnie zmierza do stworzenia takiego stanu rzeczy, w którym jest jeden, jedna usługa dla wszystkich. Ona jest stworzona, ma być docelowo stworzona w taki sposób, żeby rzeczywiście wszyscy korzystali, czyli żeby to nie miało znaczenia, czy ktoś nie widzi, czy na przykład jeszcze nie umie czytać, bo jest dzieckiem, e, prawda? Żeby każdy, każdy mógł w najprostszy możliwy sposób e, korzystać właśnie ze strony, czy ze smartfonu, czy z jakiegoś urządzenia.
No i jak jesteśmy przy dostępności cyfrowej, to mamy jeszcze taki element, y, który w pewnym momencie, czy w pewnym stopniu nas na Twitterze połączył, czyli pani fascynacja bazą Polony, <laughs> zasobów cyfrowych Biblioteki Narodowej, fascynujących zasobów i rosnących każdego dnia.
Tak. <laughs> I fantastyczna strona.
I naprawdę jeden z lepszych tego rodzaju serwisów na świecie.
Tak.
Chociaż oczywiście nie posługuję się wszystkimi językami, więc trudno mi jest ocenić skalę globalnie, ale naprawdę wygląda bardzo przyjaźnie i jest kopalnią ciekawych informacji.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że pani się stała taką fanką Polony i jak w tej chwili państwo to wykorzystujecie w swoim projekcie, bo prowadzicie bardzo ciekawy projekt dotyczący Jana Brzechwy.
Mhm. Tak, tak, tak. No właśnie y, Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej realizuje w tej chwili dwa takie duże granty badawcze. Jeden dotyczy dostępności cyfrowej, więc tutaj to, to moja fascynacja technologią e, jak najbardziej, e, jak najbardziej się przydała. Natomiast e, realizujemy jeszcze taki, taki temat e, historyczny, można powiedzieć, dotyczący prawa autorskiego. Właśnie opisujemy dorobek prawniczy Jana Brzechwy. I no, jak, jak, jak ja to zaczęłam pisać, to nagle pojawiła się pandemia. Także, także siłą rzeczy trzeba było korzystać więcej z tych zasobów cyfrowych, no bo niektóre archiwa po prostu zostały zamknięte, nie można było pojechać do biblioteki, czy, czy w jakiś taki bardziej tradycyjny spo- sposób. My, my planowaliśmy w ogóle jeździć po świecie, tak, zbierać te dokumenty, a nagle się okazało, że trzeba wysłać maila i po prostu w sposób cyfrowy to uzyskać. Także, także no miałam okazję porównać y, działanie no, chyba więcej nawet niż kilkunastu takich różnych serwisów w Polsce i na świecie. Bardzo fajny jest, bardzo fajny jest zasób we Francji, tej, tej tamtejszej Biblioteki Narodowej Gallica. Natomiast polona kropka p l rzeczywiście jak już się umie korzystać, bo to nie jest takie proste, korzystanie z tej zaawansowanej wyszukiwarki, to jak już się umie korzystać, to, to jest to no, fantastyczna, fantastyczna kopalnia wiedzy. I też taka, taka informacja insiderska, być może, jak się korzysta z Polony w gmachu Biblioteki Narodowej, to są inne zasoby, jest ich więcej, więc serdecznie polecam.
Tak, Biblioteka Narodowa, piękne miejsce. Dawno w nim nie byłem. Może najwyższy czas rzeczywiście je odwiedzić. Ale porozmawiajmy jeszcze chwilę o tym Janie Brzechwie, bo my Jana Brzechwę znamy tak jak wszyscy <laughs> z jego twórczości, a Jan Brzechwa znakomitym prawnikiem był.
Tak, tak. No był wybitnym ekspertem międzynarodowym w, w obszarze prawa autorskiego. Tak, został, on, on został adwokatem jakoś w latach dwudziestych. W dwudziestym szóstym roku była ustawa, pierwsza polska ustawa o prawie autorskim. Także, także został ekspertem właśnie, właśnie tej, tej ustawy jako młody prawnik. No i po prostu no, wszystko o niej wiedział, tak? A potem z, postulował różne zmiany tej ustawy, niektóre się udało wprowadzić, niektórych się nie udało wprowadzić. Na przykład walczył z przemysłem kinowym bardzo zawzięcie.
I to, co wiemy o nim z jego twórczości, że umysł jak brzytwa, <laughs> to również widzimy z jego działalności prawniczej, prawda?
No, no tak, no on był jednym z, jednym z jakby współzałożycieli ZAiKS-u w ogóle, tak? Więc jakby cała, cała ta koncepcja ochrony autora w Polsce i w ogóle cała tradycja wyrosła na, na tej organizacji, na, na, na ZAiKS-ie. No to jest, to jest no dzieło wielu osób, ale między innymi właśnie, właśnie Jana Brzechwy.
I kiedy możemy się spodziewać efektów waszej pracy nad sylwetką Jana Brzechwy?
No my planujemy publikację tej, tej, tej monografii w tym roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale, no, ale no, mamy ambitne plany, tak? Okazało się, że materiałów jest rzeczywiście tak dużo i z tak różnych perspektyw można opisywać, opisywać ten dorobek. Ja na przykład zajmowałam się orzecznictwem głównie, no jako, jako prawnik praktyk jednak przez wiele lat. No ale są też inne, można też naukowo analizować. Współpracujemy też z tutaj autorem, autorem takiej głównej biografii Jana Brzechwy, panem Urbankiem. Także, no, także może, może być ciekawa lektura.
No to czekamy w takim układzie, w napięciu, a Państwa wszystkich zachęcamy do przyglądania się kwestii dostępności cyfrowej, sprawdzania swoich serwisów pod tym kątem. Pamiętajcie, że z internetu korzystamy naprawdę wszyscy, chociaż każdy inaczej i warto o tych użytkownikach, którzy mają z tym trochę trudniej, pamiętać. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu Zwykłych Historii.
Dziękuję bardzo.
No i czekamy na publikację książki o Jana, Janie Brzechwie.
Dziękuję.